Cześć, witajcie dziś trochę o drzazgach, proszę Państwa. Generalnie czym są drzazgi, to pewnie każdy wie. Jak mamy jakiś awatar, który jak tutaj najedziemy, wiadomo, mamy profil, proszę bardzo, klikamy tutaj tą ikonkę właśnie naszego awataru i tutaj możemy wymienić z niektóre awatary z zakładki specjalne, bo na przykład właśnie niektórych tutaj nie możemy, ale niektóre również jak najbardziej możemy z tych, które, których nie dostawało się za darmo, tylko się w jakiś sposób je dostawało, w sensie zdobywało, można było w jakiś sposób je wbić, że tak powiem. Na przykład właśnie tutaj pamiętamy, był w dwa tysiące dwudziestym roku event na taki awatar, no różne takie awatary, które mogliśmy sobie w różnych wydarzeniach zdobyć i możemy je wymienić na przykład na drzazgi i te drzazgi przydają się do kilku rzeczy, a tak dokładniej do dwóch. Po pierwsze mamy tutaj pojemnik kamuflaż. Jest to coś, co pojawiło się stosunkowo niedawno, bo w ostatniej aktualizacji osiem kropka jeden i możemy tutaj e, dostać na przykład z szansą jeden procent e, animowany kamuflaż siatka plazmy, ale normalnie możemy zwykle wylosować z szansą aż dziewięćdziesiąt pięć procent łącznie te wszystkie tutaj, jak widzimy, kamuflaże, które tutaj się wyświetlają. Jak widzimy, są to rzadkie oraz zwykłe kamuflaże, ale są również dwa kamuflaże epickie, które z szansą wylosowania czterech procent możemy. Nakrapiany, liściasty oraz pstre plamy to są kamuflaże właśnie i możemy sobie taki pojemnik za tysiąc sto drzazg kupić. Możemy go również kupić za pięćset pięćdziesiąt złotych, jak komuś się nie chce awatarów wymieniać. Z kolei również możemy kupić sobie pojemnik z awatarem, z tym, że jest to w wysokim stopniu nieopłacalne, ponieważ na pewno jeśli już macie tyle co ja, czyli no osiem i pół tysiąca bitew, zresztą tutaj no wiadomo, ja mam tych bitew trochę więcej, bo zawsze jak jest jakiś tryb, to ja więcej gram, jak tylko są randomki, to mniej gram i właśnie też zagranie w wielu trybach się zdobywa takie awatary, ale tutaj jak najbardziej można powymieniać sobie te, których nie potrzebujemy, na przykład jakieś słabe tutaj, proszę bardzo, możemy powymieniać, kupimy sobie pojemnik z kamuflażem, żeby nie było tutaj, proszę bardzo, nie, czterolistna koniczyna jest fajna, ja ją sobie zachowam, wiadomo, tych tutaj darmowych awatarów nie możemy wymienić. Awatar ten z pączkiem też sobie zostawię, bo tutaj niedawno był na niego event, tak się pochwalę, że, że tak zdobyłem ten awatar, jestem wspaniały. Oczywiście nie możemy ani awatarów zbiorowych wymienić, to jest chyba dosyć zrozumiałe, ani nie możemy wymienić awatarów, które mamy tymczasowo. Są to tylko awatary, które albo właśnie są to awatary premium, które mamy na, w różnych ofertach dostępne, albo te awatary, które możemy sobie w jakiś sposób zdobyć, wbić i tak dalej. Wiadomo, te, które dostaliśmy w jakikolwiek sposób za darmo, czy są tymczasowo, czy są zbiorowe i tak dalej. Jak już mówiłem, nie możemy. A tutaj proszę bardzo, kupujemy pojemnik e, kamuflaż. Ile jeszcze potrzebujemy? siedemdziesiąt pięć, a więc wymienienie jednego e, awataru by się przydało. No, który sobie wymienimy? Który, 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 który? Jakiś, którego nie potrzebujemy. Ten jest fajny, ten jest fajny. Yy, nie no, tutaj wszystkie są fajne, oprócz tego, który jest bardzo pospolity, ponieważ no, w większości ofert y, takich już bardziej złożonych taki właśnie awatar się znajduje, więc proszę bardzo, wymieniamy go aż na dwieście drzazg. Oczywiście to, czy awatar jest rzadki, epicki czy legendarny, też wpływa na ilość drzazg, na y, jakie możemy go wymienić. I proszę bardzo, pojemnik kamuflaż kupujemy, y, mamy pojemniczek, y, proszę bardzo, wchodzimy w magazyn, otwieramy pojemnik i co dostaniemy? Co dostaniemy ze skrzynki? Proszę Państwa, kamuflaż na krawędzi, a więc kamuflaż standardowy, no więc tak raczej średnio. Proszę bardzo, mamy tutaj ten kamuflaż. Oczywiście zaletą tych kamuflaży jest to, że one tutaj dropnięte z tej skrzynki pasują do absolutnie wszystkich pojazdów. Możemy, proszę bardzo, założyć to na coś, tylko że nie ma żadnego pojazdu bez kamuflażu. O, ale na przykład tutaj na Churchillu mam jakiś biedny wojownik klanowy, to jest biedny kamuflaż, nie chcemy tutaj takich. Zainstalujemy sobie kamuflaż na krawędzi, proszę bardzo, ponieważ akurat mamy z pojemniczka, to czemu by nie? Tutaj proszę bardzo, mamy to, czekajcie, standardowy, standardowy jest. Właśnie tutaj również to się zmieniło, że wszystkie standardowe kamuflaże, nie tylko te tutaj wiadomo te za kredyty, ale też te z atestów są pogrupowane już, te standardowe, epickie. No nie był to, nie tyle był to błąd, ile po prostu pewne posegregowanie, ale teraz jest to posegregowane pod względem tego, jak rzadki jest dany kamuflaż. Zresztą tak tym Churchillem G C nie gram, ale przyznam, że się fajnie prezentuje, zresztą ten czołg się fajnie prezentuje w każdym kamuflażu, bo jest po prostu brzydki i jakikolwiek kamuflaż na nim wygląda fajnie, bo to jest po prostu takie wielkie pudło. No więc, jeśli chodzi o pojemniki z kamuflażami, to jeśli mamy naprawdę dużo awatarów, jeśli już mamy naprawdę dużo bitew rozegranych, to możemy sobie na spokojnie taki awatar wymienić. Mamy naprawdę dużo awatarów do wymienienia z różnych tam właśnie eventów, gdzie łatwo jest je mimo wszystko wbić. Przypominam, że darmowych awatarów nie możemy wymienić. No i fajnie będzie sobie zapewnić jakiś taki kamuflaż. Do widzenia.